Ni hao, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przygotuję wytrawne naleśniki z kurczakiem oraz sosem sweet chili. Zapraszam. Dziś przygotujemy naleśniki, ale będą one nie na słodko, tylko właśnie na wytrawnie z kurczakiem, papryką i sweet chili. W pierwszej kolejności to, co musimy zrobić, mamy tutaj dzisiaj mleko kokosowe. Dodajemy do niego dwa całe jajka. Mieszamy tak, żeby się dobrze to połączyło. Ułatwi nam to później mieszanie całości z mąką. Do mleka kokosowego dolewamy wodę i już płynne składniki mamy ze sobą połączone. W misce natomiast potrzebujemy zmieszać ze sobą mąkę ryżową oraz pszenną. Do całości dla fajnego koloru, tak żeby podkręcić, dodajemy kurkumy, około jednej łyżeczki. Całość doprawiamy solą oraz pieprzem. Dodajemy ciut oleju, robimy zagłębienie i do środka wlewamy miksturę z mleka kokosowego, jajek oraz wody. Całość energicznie trzeba wyrobić, tak żeby nie było grudek. Odstawiamy na bok i zajmujemy się kurczakiem. Kurczaka musimy wytrybować. Dzisiaj mam go tutaj właśnie z taką małą kostką. Oczywiście możesz użyć też piersi z kurczaka. Ja używam dzisiaj udka ze skórą, bo będę go smażył ze skórą. Ona będzie później super chrupała właśnie w naleśnikach, doda fajnej struktury całości. I to, co teraz zrobimy, to ponacinamy, ale nie do końca, tak by kurczak szybciej doszedł. I teraz odpalamy moc pod kuchenką, dodajemy odrobinę oleju na patelnię. Kładziemy teraz od strony skóry i smażymy do momentu, aż będzie pięknie zrumieniona. W międzyczasie możemy zacząć smażyć naleśniki. Dodajemy odrobinę oleju. Patelnia już dobrze rozgrzana i szybko rozprowadzamy po całej patelni. Zobaczmy kurczaczek. O, pięknie. Przewracamy na drugą stronę. Pierwszy naleśnik gotowy. Ląduje na talerz. Odrobina oleju. Rozprowadzamy sobie i dodajemy na patelnię. Zdejmujemy naleśnik kolejny. Hop. W międzyczasie ściągamy już kurczaka, ponieważ pięknie się wysmażył. O, widzisz, jest super chrupiący będzie. Hop. Kroimy paprykę przez środek, tak żeby wyciąć gniazdo nasienne. I dorzucamy na patelnię. O, zapomniałem, odrobinka oleju. Do papryki dolewamy właśnie sweet chili. O, super zaczyna pachnieć. Kurczaka kroimy w paseczki. Kuchenka daje nam znak, sygnał, że już się wszystko super zrobiło. Teraz zostało nam tylko pozawijać kurczaka w ruloniki, z naleśniki się rymuje. A, możemy jeszcze sezamu dodać i zawijamy naleśnika. Kroimy go na ukos i kładziemy na talerz. Zawijamy kolejnego. Kurczaczek, papryka. Pięknie wyglądające, super pachną. Jak smakują te naleśniki na wytrawno? Mm.
Super. Fajnie wyczuwalny kokos, słodko-ostry sosik, sweet chili, do tego chrupiący kurczak i papryka. Jeśli podobał Ci się ten przepis, daj suba, daj lajka, a pod spodem w komentarzach pisz, co chciałbyś jeszcze zobaczyć na tym kanale. Tymczasem do zobaczenia, do następnego przepisu. Cześć!